Cześć, witajcie, z tej strony ja, SZAJDEX, i dzisiaj sobie nagramy oto tą mini konsolę Game Boy Plus. Nie jest to oryginalna konsola, bardzo fajna. Mamy zawartość konsola. Ja już oczywiście odpakowałem, żeby nie było, że już widzicie, że tu mam kable, bo po prostu sprawdziłem, czy działa i działa, więc jest spoko. Na pewno dostajemy kabel USB do podładowania. Nie będzie Wam kompatybilny do telefonu, ponieważ ma inny wtyk. Dostajemy jeszcze kabel AV do podczepienia do monitora bądź do telewizora. Ja nie będę Wam pokazywać, bo u mnie to nie działało. Ale taki gadżet kosztował tak około 30 zł, więc warto. Ja trzymam jedną ręką kamerę, więc tak jakby mi to będzie odpakować, ale jakoś o. Odpakowujemy. Jest Game Boy. Ja wybrałem kolor czarny, taki zwykły, więc na początku odpakowujemy. Mamy oczywiście instrukcję obsługi. Jakie tutaj, że podziękowania za kupno. Tutaj jakie rzeczy są tu, no i jak na przykład podczepiać pod to. Problemy jakie są. Boże, ja nie znam się na angielskim, więc tak to możemy to, ten, to tu. Ale najważniejsze, przejdźmy do konsoli. Podgłośnię wam trochę. Nie wiem, czy ten dźwięk będzie wam słychać. Nie, na przykład Super Mario nie jest on oryginalny. O. Nie ma ostrości trochę na ekran. Przepraszam wam bardzo. No po prostu jest język chiński albo angielski. My wybieramy angielski. I weźmiemy sobie Arkanoida. Bo tak jakby on jest... Tutaj mamy Arkanoida. Czekajcie, ja spróbuję ostrość trochę zwiększyć. Nie wiem, czy mi się uda. Dobra, jak widzicie, to super. A na chwilę zatrzymam i widzimy się, jak właśnie to włączę. Więc dobra, więc włączyliśmy, bierzemy Arkanoid na jeden player. Ostrości też nie będzie na obrazki.
Ja trochę właśnie nie widzę. Więc tak o się posłużę. Wy tu widzicie? I ja tu widzę. Jak widzicie, jest spoko. Retro gierki działają. No. No i chyba skończymy właśnie na tym pięknym końcowym ujęciu. Czekajcie, wyłączę, hop, bo jedną ręką naprawdę trudno się to wszystko robi. Więc to chyba na tyle. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, suba z dzwonkiem, żebyście na przykład może chcielibyście więcej takich review, recenzji. Więc do usłyszenia, trzymajcie się. Do następnego razu.